Witam wszystkich, ja jestem Lorak, to jest kolejny odcinek na naszym kanale, czyli kolejny odcinek serii Urbex. Dzisiaj zwiedzimy sobie pozostałości po Forcie Piątym w Poznaniu, także zapraszam was do oglądania.
Nagrywasz?
Słuchajcie widzowie, wbijamy do środka. Tak wygląda wszystko tutaj na pierwszy rzut oka. Pełno piasku, no zobaczcie, weź tu poświeć. Tutaj się ewidentnie zawaliło.
No.
Tu jakaś dziura jest. Normalnie.
A, tam nic nie ma. Tu już nic nie ma.
Nic nie ma, słuchajcie.
Ale to jest jakaś deska w ogóle. Są, w sensie trzyma deska. Jakieś rzeczy.
No, dobra. Słuchajcie widzowie, my wychodzimy i idziemy dalej.
Nagrywasz?
Wchodzimy do...
Tu jest przejście do tego, co jest tam na dole.
Tu była jakaś stajnia, ponoć. Ponoć. Tak to wszystko wygląda. A to są, mówię, pozostałości, bo został wysadzony ten fort.
Tam jest jeszcze jakieś przejście.
Mamy jeszcze jakieś przejście. No ale co? My udajemy się w dalszą drogę.
Tu jesteśmy w miejscu, gdzie znajdowała się kiedyś klatka schodowa, która schodziła na niższy poziom. Już się w ogóle nic z niej nie zachowało, tylko tunel, który idzie tutaj tyłem. Także.
Udajemy się do tego tunelu. Tędy pójdziemy.
No chyba.
Cyk. I cyk. Daj mi latarę.
Masz, ale trzeba ją trzymać cały czas, nie?
No. Słuchajcie, tak to wygląda. Jak widzicie, no ten tunel całkiem się zachował, tylko trochę piachu.
No, ale dach nie powiedziałbym, że się dach zachował.
Dobra. Trochę piachu tu się nasypało. Ale no wychodzimy i wyszliśmy.
Idziemy teraz od drugiej strony chyba. Dobrze.
Tutaj wchodziliśmy, jak widzicie widzowie, a tutaj wychodziliśmy, no i co? Lecimy dalej. Dobra, jesteśmy, wchodzimy do środka. Tak to wygląda, tam byliśmy przed chwilą. Ale teraz udajemy się tam.
Jestem.
Dobra. Czekaj tam na wejściu, żebym miał latarkę.
Spoko.
Dobra, widzowie. Pyk.
A ty wiesz, gdzie my weszliśmy? Tutaj.
A tu jesteśmy, aha. Tak tutaj wygląda.
Zejdź.
Schodzimy. Tu jest trochę za betonowe, zacementowane. <laughs> Nie wiem, jak to powiedzieć.
Gdzie czy? Tu, tam. A czekaj, a tu ja wchodziłem tutaj i tu jest ten, zawalone, nie?
Tam jest zawalone.
A tam? A tu nie wchodziłem. Czekaj.
I co?
Idę zobaczyć, bo tam jest jakieś chyba dalej przejście.
Dobra. Tu przed chwilą wchodził Albert do środka, ale nie da się tam przejść, więc nie będziemy wam tego pokazywać. A no i co? No tak wygląda to z tej perspektywy. Zobaczcie sobie na to, co my tam wchodziliśmy. No, nie ma żartów, no. Tutaj mamy jakieś... Tu były drzwi kiedyś. Jak widzicie.
Wejście do podwalni.
Weź to co?
Podwalni.
Podwalni, a co to jest?
Nie wiem, ale tak wypisałem.
A.
A, tu kantyna była.
Kantyna, słuchajcie. Była tam. Tam też sobie wejdziemy na chwilę. Pokażemy wam.
O.
Tu mamy wyjście już na dwór.
To się przechodziło i tu były drzwi do kantyny.
Tutaj kiedyś były drzwi. O, hop.
Tu już jesteśmy w jakimś miejscu, gdzie nic nie było chyba. Już wszystko zostało.
Tu chyba już nic nie było.
No.
I tak to wygląda widok na dwór. No.
Tu też nic.
Tam też nic już nie ma. Słuchajcie. Tu było zejście po schodach w dół, jesteśmy w nowym miejscu. Tutaj też coś było, no... Kurde, rozwalone jest to całe, więc ciężko nam w ogóle cokolwiek wam powiedzieć o tym całym miejscu, ale... No tu jeszcze jest jakaś dziura. Ja pierdolę. Nie wierzę. Tam są kurde zwłoki psa. Słuchajcie widzowie. Znaleźliśmy zwłoki psa. No nie jest kolorowo, no ale niestety takie sytuacje są na urbexach, no. Czasami po prostu takie rzeczy się znajduje, no. Ostatnio byliśmy na urbexie stacji kolejowej i znaleźliśmy zwłoki gołębia. Słuchajcie, musimy się zacząć przyzwyczajać, bo na urbexach bardzo często są takie sytuacje. No niestety, no tak, no niestety czasami zwierzę po prostu wejdzie gdzieś, no i już nie wyjdzie, no. No tak jest niestety życie. My lecimy dalej. Dobra, jesteśmy w kolejnej miejscówce.
No.
Dawaj.
No właśnie, no.
Oj, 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 oj. Słuchajcie.
Bo to chyba nie są cegły, to jest ziemia po prostu.
Niebezpiecznie tu trochę. Dobra.
Dobra. Tak to się całość prezentuje. No. Nie ma żartów. Tu są schody.
To jest jakieś zejście.
Zobaczcie.
A schody gdzie wychodzą?
Tak wygląda całość. Tak tutaj wygląda, no mamy jeszcze tu. Co? No sufit wygląda tak. No i co? My stąd wychodzimy.